Policjantów imigracyjnych i funkcjonariuszy I C E jest około sześciu tysięcy. Biorąc pod uwagę tą liczbę około ośmiu do dziesięciu milionów nielegalnych imigrantów, sami widzicie, że logistycznie jest to niemożliwe, żeby przeprowadzić masowe deportacje. Deportacja miliona nielegalnych imigrantów to koszt około dwóch miliardów amerykańskich dolarów. Więc jeżeli mówimy o deportacji wszystkich, to by to kosztowało ponad prawie dziewięćdziesiąt miliardów dolarów amerykańskich. I tutaj nawet ludzie odpowiedzialni za tą politykę migracyjną, chociażby Tom Homan, apelują do kongresu, Tom Homan, apelują do kongresu o zapewnienie odpowiednich środków finansowych i logistycznych. Ale właśnie chcielibyśmy tutaj z, te, z tego miejsca uspokoić Polaków mieszkających w Ameryce, bo choć zalecamy konsultacje z prawnikami imigracyjnymi, bo to są bardzo skomplikowane przepisy, to jednak nie spodziewamy się niczego w stylu masowych deportacji Polaków, czy to z Chicago, czy z Nowego Jorku, czy z innych miejsc w Ameryce.